Halo, halo. Witam wszystkich w czwartkowy wieczór. No dopiero wystartowaliśmy, także jeszcze chwilę poczekam, żeby ktokolwiek się do nas dołączył. Dajcie mi znać proszę, czy mnie widać w ogóle, czy mnie słychać, czy jesteście w ogóle po drugiej stronie. Poczekamy na kogokolwiek, żeby się dołączył. Damy jeszcze chwilę i zaraz będziemy zaczynać. No, czas przedświąteczny, wszyscy przygotowani do świąt. <laughs> Także witam Was bardzo. Dajcie proszę znać, czy mnie w ogóle widać, czy mnie słychać. Halo, halo. Także dzisiaj opowiemy sobie o mojej książce Klucz do, dokładnie jako projekcie inwestycyjnym i jako produkcie do jakby czegoś większego, do początku danego projektu. Także przejdźmy może przez prezentację. Na początku kilka słów o mnie. Ja nazywam się Sebastian Hans, przedsiębiorca, inwestor, inwestuję w różne aktywa już od 6 lat ponad. Jako przedsiębiorca tworzę swój biznes od kilkunastu lat, z lepszymi i gorszymi skutkami, jak wszyscy. Także teraz się stwierdziłem właśnie poprzez tworzenie biznesu i poprzez to, że inwestuję, chciałem stworzyć coś, co razem wspólnie możemy, znaczy przez ten projekt razem wspólnie możemy inwestować w ciekawsze projekty. Zauważyłem też dużo, dużo problemów, które są na rynku, jeżeli chodzi o inwestycje. Dlatego powstała ta książka. Także przejdźmy dalej. Dajcie znać, czy mnie w ogóle widać, czy słychać. Cześć wszystkim.
Także książka klucz do. Co dokładnie otrzymacie, jeżeli zakupicie książkę? No, w samej książce jest opisane kilkadziesiąt aktyw inwestycyjnych, czyli czym są aktywa dane inwestycyjne, gdzie je możemy znaleźć, jak możemy je zakupić, ile dają one zwrotu. Dodatkowo będą wywiady z ekspertami, gdzie eksperci opowiedzą o tym, jak oni inwestują, czym oni się zajmują, jak tworzyć spółkę, dlaczego warto. Następne będzie linki, czyli oprócz tego, że opiszemy wszystkie inwestycje, to jeszcze dodatkowo będą linki do miejsc, w których można to zakupić, w których można to sprawdzić, tak? Dodatkowo książka jest połączona z blockchainem, poprzez to każdy, kto kupi książkę, otrzyma token NFT i dzięki temu tokenowi NFT będzie miał dostęp do platformy, ale też otrzyma airdropy tokenów platformy, która będzie się tworzyła poprzez tą książkę. Do czego przejdziemy za chwilę. Książka jest jakby takim pierwszym krokiem do stworzenia tej całej platformy. No i możliwość wzięcia udziału jakby w tym projekcie, czyli dołączenie do całej społeczności, która się szuka ciekawych inwestycji, inwestuje. Także dlatego jest ta książka. No właśnie ktoś mi napisał, że szuka linka i nie może znaleźć. Także dajcie mi jeszcze sekundę, ja na chwilkę tylko szybko jeszcze udostępnię. Jeżeli jesteście i możecie, po prostu udostępnijcie to dalej. Niech każdy, kto może, po prostu wejdzie sobie i zobaczy. Dobrze, tutaj jest. Okej. Dobra. Także dajcie mi proszę znać, czy mnie widać, czy słychać, bo ktoś do mnie pisał, że właśnie nie może znaleźć linka, dlatego wysłałem mu jeszcze raz i dajcie proszę znać w komentarzach, czy mnie w ogóle widać, czy słychać. Jakoś nigdy wcześniej nie było z tym problemu, ale chciałbym wiedzieć, czy teraz mnie widać. Także poprzez zakup książki otrzymacie te wszystkie rzeczy, czyli dostęp do informacji o aktywach, czyli będzie to fizyczny produkt, nie jakiś wymyślony, niefizyczny na blockchainie.
Także to jeżeli chodzi o samą książkę, także ogólnie czym jest ta książka i dlaczego w ogóle powstała ta książka. Także książka sama w sobie jest aktywem inwestycyjnym. Dlaczego powstała książka? Ze względu na to, że zauważyłem dużo na rynku, że projekty zbierają kapitał poprzez sprzedaż tokenów, poprzez sprzedaż NFT i ludzie kupują aktywa, licząc na zyski oczywiście, ale tak naprawdę fizycznie niczego nie otrzymują. Ja nie mówię, że to jest złe inwestować w takie aktywa, tylko chodzi o to, że fizycznie nie mamy niczego i często dane projekty po prostu upadają. Dlatego stwierdziłem, że zrobię trochę od drugiej strony i napiszę książkę, czyli poprzez samą książkę już chcę dać dobro, dam dobro fizyczne, w którym jest wiedza, jest ten przekaz cały inwestycyjny, a to jest jakby pierwszy krok do zebrania kapitału na stworzenie jakby większej platformy. Dlatego sama książka jest jakby aktywem inwestycyjnym. Dostęp do projektu, czyli poprzez książkę dostajecie token NFT. W tym tokenie NFT, ten token NFT będzie po pierwsze jakby dostępem, czyli będzie takim biletem, taką przejściówką do danej platformy. Bez tego tokena po prostu nie będziecie mogli wejść na platformę. Dodatkowo wszystkie te tokeny otrzymują airdrop, przepraszam, tokenów platformy, czyli ten token Wam da dużo możliwości później. Jeszcze podczas tworzenia platformy prawdopodobnie będzie możliwość łączenia tokenów i tworzenia innych tokenów z różnymi innymi akcesami do platformy, ale to będzie jakby następny proces. No w tym momencie na razie zaczęliśmy proces książki, wychodzi książka, w nowym roku będzie szedł druk w lutym i dopiero wtedy będziemy ruszać platformę. Dodatkowo udziały w projekcie. Tak jak już powiedziałem, projekt sam jako platforma będzie się tokenizował. Już trwają wstępnie rozmowy, żeby to były tokeny STO, czyli jakby przypisane do akcji, czyli prawdopodobnie powstanie spółka akcyjna. To jest jeszcze w kwestii rozmów i dogrywania. I dlatego każdy, kto będzie posiadał taki token NFT, po prostu dostanie airdropa. Zaraz przy tokenizacji projektu część tokenów po prostu wyląduje na waszym portfelu poprzez to, że w samym początku kupiliście książkę, zaufaliście mi jako projekt, ale też nabyliście jakby wiedzę poprzez książkę. No i sama książka jest połączeniem właśnie token blockchaina, czyli NFT i Web3. Poprzez token będziemy mogli się logować do platformy. Także fizyczne dobro połączone z niefizycznym po to, żeby stworzyć fajną platformę, która będzie też łączyła te dwa światy. Przechodząc dalej, Książka jako fizyczne dobro połączone z NFT. Tak jak właśnie powiedziałem, że poprzez to, że fizyczne dobro jest połączone z kodem na blockchainie, tworzymy coś takiego innowacyjnego, czego jeszcze nie było i to pozwoli nam jakby wspólnie zacząć fajny projekt i zacząć inwestować. A czym w ogóle jest NFT? Także NFT jest jakby non-fungible token, jest to produkt inwestycyjny, który często jest powiązany z art. Poprzez właśnie dany token możemy przypisać do niego dane aktywo w różny sposób i taki token jest jakby naszą umową, nie tylko umową na blockchainie, ale umową prawną, którą śmiało możemy iść do prawnika i posiadając taki token, jeżeli ktoś się nie wywiąże z umowy, powiedzieć: słuchaj, ja podpisałem z nim umowę poprzez zakup tokena NFT, ale on się nie wywiązał. I to takie rzeczy są ogólnie już w tym momencie rozwiązywane prawnie. Dlatego sam token NFT z taką umową na blockchainie, o, cześć Piotrek, jest taką umową na blockchainie, która pomaga w tym, żebyśmy przypisali aktywo, czy to jest aktywo fizyczne, czy to aktywo jest niefizyczne, do danego tokena, tak? Bo możemy właśnie, tak jak powiedziałem, przypisać dany token do art, przypisać dany token do biletu na event, na przykład jako wejściówkę, dostęp do platformy, dostęp do społeczności jakiejś, do której chcielibyśmy dołączyć. Także dlatego też książka jest połączona z NFT, że NFT będzie tym właśnie dostępem do platformy, tak, na której będzie wiedza, możliwość inwestowania, to wszystko, żeby w miarę bezpiecznie samemu móc podjąć decyzję i inwestować, tak, żeby nie słuchać się wszystkich mentorów i innych osób, którzy mówią, ale tu masz zwroty po 300-400%, lewarowany trading i ludzie przez pierwsze 3 miesiące zarabiają fajne pieniądze, a potem tracą wszystko. No bo w 98% tak jest. A my tutaj bardziej mówimy o inwestowaniu, czy długoterminowo inwestowania w aktywa fizyczne. Także przejdźmy dalej. I właśnie platforma inwestycyjna, bo książka jest tym pierwszym początkiem do samej platformy inwestycyjnej. Czym w ogóle będzie ta platforma inwestycyjna? Będzie to miejsce, w którym będą dostarczane wszystkie informacje odnośnie różnych aktyw inwestycyjnych, czyli najnowsze wiadomości, najnowsze możliwości, jakieś sprawdzenia, researche danych projektów. Dodatkowo chcę na platformie połączyć kilka miejsc, w których jakby u nas na platformie będziesz mógł wystawić na sprzedaż dane aktywo, czy to na przykład będzie złoto, czy to będzie nieruchomość, bądź inne rzeczy i to będzie jakby z tego miejsca będzie to rozrzucane na wszystkie inne miejsca. Czyli chcemy poprzez platformę dodać płynności wszystkim aktywom, no bo jak wiadomo większość aktyw, ich płynność jest bardzo kiepska i dlatego jest ciężko na przykład sprzedać coś po takiej cenie, co chcemy.
Ale ja na platformie chciałbym też połączyć dane fizyczne aktywa z blockchainem poprzez NFT. Czyli załóżmy, mamy sztabkę złota, chcemy zainwestować w sztabkę złota. Sztabka złota w tym momencie nie wiem ile kosztuje, to już ciężko, to jest kilogram, jedna uncja to 1700 dolarów, także trzeba by było sobie policzyć. Ale załóżmy, chcemy kupić sztabkę złota i dzielimy to na 100 tokenów NFT. Każdy zakupując NFT jakby zakupuje część danego złota i ma do tego prawo, do swojego tokena, do swojej części złota. Tak? Jest to prawnie przypisane. I w tym momencie załóżmy mamy taką część złota, jesteśmy sobie na marketplace i mówimy sobie, złoto urosło, mogę go sprzedać drożej, mogę go sprzedać taniej, ale chciałbym na przykład zacząć inwestować w nieruchomości. I na przykład kupujemy tutaj nieruchomość na Cyprze od Kasi i Jagi i w tym momencie możemy dany token NFT, który jest przypisany do tego złota, sprzedać na marketplace i w zamian za to kupić sobie drugi token NFT, część nieruchomości. Kupując na przykład 50 tokenów NFT, załóżmy ze 100, mamy 50% udziału w danej nieruchomości. Cały system jeszcze ma polegać na tym, że my nie chcemy się lewarować, czyli nie chcemy używać długu na platformie. Wszystkie inwestycje mają być w 100% za gotówkę, dlatego to będzie na tyle bezpieczne dla inwestorów, że w 100% zabezpieczeniem będzie dana inwestycja. Załóżmy, jak mamy teraz w nieruchomościach. Inwestujemy w nieruchomość, deweloper bierze na przykład dodatkowo dług, kredyt z banku i w tym momencie my wykładając jakiś kapitał i bank wykładając kapitał, przy bankructwie danego dewelopera, w tym momencie bank w pierwszej kolejności przejmuje wszystkie aktywa, czyli działkę, załóżmy część domu, sprzedaje i w to pokrywa swoje zadłużenie, swoje właśnie pieniądze, a my jako inwestorzy zostajemy na końcu. Dlatego dług jest fajny jako narzędzie do pomnażania kapitału, ale jest też trudny w czasie jakby do okiełznania, tak? Nie wszyscy jakby potrafią dobrze działać z długiem. Dlatego ja bym chciał na platformie nie działać w ogóle z długiem. W tym momencie inflacja i inne rzeczy jakby nie będą doskwierać tutaj dodatkowym kosztom. Dodatkowo na platformie będą kursy odnośnie inwestycji różnego rodzaju, inwestycji w akcje, w kryptowaluty, w Lego i inne aktywa, które są w ogóle możliwe, tak żeby każdy, kto będzie chciał zainwestować w któreś aktywo, zanim zacznie to robić, po prostu nabędzie na tyle wiedzę, że będzie wiedział, w jaki sposób to robić, jak ustawić sobie strategię inwestycyjną pod dane aktywo, jak zrobić dywersyfikację aktyw i tak dalej. Dlatego sama platforma ma być typowo platformą, typowo dla inwestycji różnego rodzaju. Od początku, czyli edukacji, po końcowe jakby wspólnym razem inwestowaniem.
No i oczywiście będą też analizy projektów, dlatego też każdy, kto się jakby dołączy do tego projektu, będzie mógł tam też dostarczać swoje analizy projektów. Dzięki temu, że będzie dość sporo ludzi na platformie, będziemy się wymieniać danymi. W tym momencie łatwiej nam będzie znaleźć dość ciekawą inwestycję dla nas, ze względu, że na tyle osób, które tam będą, każda coś da, druga osoba sprawdzi, ktoś skomentuje, ktoś doda i w tym momencie sami będziemy sobie robili analizy projektów. I to będzie fajne narzędzie do tego, żeby w miarę fajnie i szybko wyszukiwać jakieś ciekawe projekty. No i tak jak na końcu powiedziałem, inwestowanie wspólne, czyli w tym momencie inwestujemy wspólnie poprzez zakup aktywów bez lewarowania, razem wspólnie ze wszystkimi uczestnikami. Czyli w tym momencie platforma będzie posiadała swój fundusz, platforma będzie wchodziła w inwestycje, załóżmy zakupując, czy to będą nieruchomości duże od dewelopera, w tym momencie jesteśmy w stanie zejść dużo z ceny i na tym zarobić i dodatkowo ze 100 1000 innych osób będziemy mogli kupić wielką kamienicę na przykład, wyremontować, wynająć bądź sprzedać. Wszystko będzie zależało od rodzaju danej inwestycji, która będzie na platformie i każdy będzie mógł do niej dołączyć w każdym momencie i w każdym momencie będzie mógł wyjść. I to jest najważniejsze z tego, że w tym momencie wchodząc w inwestycje dwuletnie na przykład, jest nam ciężko wyjść podczas tej inwestycji. Tutaj poprzez tokeny NFT będzie to usprawnione, ze względu, że nasza inwestycja będzie szybko wymienna poprzez marketplace. Będziemy mogli szybko sprzedać i zamienić na inną, bądź wyciągnąć kapitał. Wszystko oczywiście będzie prawnie regulowane, bo chcę, żeby to było robione poprzez spółkę akcyjną i jakby inwestować wszystko według prawa i wszystko ma być kompletnie legalnie ustawione. Dlatego jest ta książka Zbiór kapitałów, bo wszystkie przygotowania prawne no jednak kosztują, a do tego jest potrzebny dość spory kapitał. Także tak wygląda mniej więcej roadmap całego przedsięwzięcia, czyli w tym momencie zaczęliśmy sprzedaż książki. Sprzedaż książki będzie sprzedawane 10 tysięcy egzemplarzy tylko i wyłącznie, co oznacza, że będzie też 10 tysięcy tylko i wyłącznie NFT. W czym jeszcze 24 książki w ogóle będą uprzywilejowane i będą miały zupełnie inne tokeny NFT i dostęp do seedów, gdzie będzie się odkładało 5% z każdej sprzedaży książki. Już w tym momencie dzisiaj założyłem ten portfel, część jest przelana. Możecie wejść sobie na książkę, na stronę klucz.do.com, tam jest podany adres, możecie śmiało sprawdzić adres, ile już tam jest pieniędzy uzbieranych ze sprzedaży książki. No i druk książki idzie w lutym 2023. W tym momencie zaczynamy wysyłkę do pierwszych osób, które kupiły i w tym momencie cena książki rośnie, bo cena książki nie będzie stała. Cena książki zaczyna się od 35 funtów, będzie się zmieniała co 200 książek w górę, cena będzie rosła.
A ze względu na to, że dostęp do platformy i tokeny, które będą później rozsyłane, automatycznie zniwelują ten koszt książki, który będzie, a pozyskany kapitał jakby stworzy większą platformę. A każdy, kto będzie miał udziały w platformie poprzez tokeny, będzie też razem z platformą zarabiał. No i w maju 2023, może się uda szybciej, jest przewidywana rozpoczęcie tokenizacji. Już w tym momencie trwają rozmowy odnośnie samej tokenizacji, przygotowania wszystkiego, ale prawdopodobnie jakby start tokenizacji zacznie się w maju 23 i w tym czasie zacznie się też jakby przygotowanie całej platformy. No i start platformy przewiduje na grudzień 2023. Wszystko zależy od tego, jak pójdą sprzedaż książki i ile będę miał zewnętrznych dodatkowych inwestorów, którzy wejdą jako udziałowcy ze mną i stworzą razem ze mną ten fajny projekt. No i potem jest właśnie, znaczy przygotowanie, start tokenizacji zacznie się w grudniu 2023, wtedy te tokeny zaczną być wysyłane do wszystkich użytkowników, posiadaczy NFT. Tak samo jak właśnie start platformy będzie łącznie ze startem zbierania tokenów, dodatkowego kapitału, funduszu jakby platformy na zabezpieczenie inwestorów. To też nie chcę wychodzić jakby z tokenizacją, dopóki już nie powstanie jakiś produkt, czyli platforma. Nie chcę jakby wychodzić i zbierać pieniądze dodatkowo na platformę, która już miała być zbudowana z tego pierwszego stepu, z książki. No i potem w 2024 planujemy jeszcze dodatkowo uruchomienie takiej telewizji typowo inwestycyjnej pod platformę, coś na zasadzie Bloomberg, ale typowo będziemy rozmawiać o nowych projektach, będziemy się spotykać z ludźmi, rozmawiać na to, robić analizę projektów, rozmawiać, co się dzieje na tym rynku inwestycyjnym na temat różnych rodzajów. Także tak wygląda mniej więcej cały roadmap, plan na następny rok, półtora roku. No i platforma inwestycyjna, czyli inwestujemy wspólnie razem bez kredytu, czyli 100% zabezpieczenia na danym aktywie. Czy to będzie nieruchomość, czy to będą zabytkowe auta, czy to będą jachty, czy to będzie wyspa w Dubaju. Tutaj naprawdę wyobraźnia nas może tylko ograniczać, a zabezpieczenie w 100% będzie na inwestycji. Także to jest jeden z większych plusów, jeżeli chodzi o tę platformę. No i możliwość startu inwestowania od niewielkiego kapitału, tak, bo będziemy inwestować w projekty, które będą warte miliony, a w projekty, które będą warte kilkaset tysięcy, czyli suma wejściowa może się różnić od 100, 1000 do 10 tysięcy funtów. Także to wszystko w zależności, jak będzie przebiegało, jaki będzie rozwój danej platformy.
No i odnośnie samej platformy, to też szukam dokładnie sponsorów. Jeżeli ktoś by był zainteresowany jakby wykupieniem całej strony u mnie w książce, to zapraszam do kontaktu. No i udziałowców, wspólników biznesu, którzy razem ze mną wejdą i stworzą ten fajny biznes. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, to jest opis tylko projektu, który tworzę i chcę go tworzyć razem z Wami. Tak naprawdę inwestując to Wy inwestujecie własny kapitał, musicie zrobić własny research, ale zapraszam bardzo do tego projektu. No i na końcu macie jakby adres do książki, to jest kluczdo.com. Książka w tym momencie jest w sprzedaży za 35 funtów. Już niedługo cena będzie szła do góry, także zachęcam wszystkich do tych, co nie mają, do zakupienia, a tych, co mają, do podzielenia się z innymi albo do kupienia jeszcze jednej, bo ja tak jak powiedziałem, to nie jest tylko książka, to jest część projektu, wasz udział w to wszystko. Książkę zawsze można komuś dodatkowo podarować, albo możecie mieć kilka NFT, później ją sprzedać. Tutaj nie jest powiedziane, że my jako platforma nie będziemy potem skupywać danych książek NFT z rynku. Wszystko zobaczymy, jak się dany projekt rozwinie. Tak jak powiedziałem na początku, to jest tylko start. Ale zachęcam Was wszystkich do wzięcia udziału w tym wszystkim. No i tyle. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam, piszcie w komentarzach. Będę odpowiadał na bieżąco. Jak nie teraz, to później. Nie ma złych pytań. Także zapraszam, pytajcie o wszystko. Ja jestem jak najbardziej otwarty do tego, żeby udzielić każdej odpowiedzi. Także jeżeli chodzi o samą książkę, to druk jest w lutym. Już w tym momencie mamy praktycznie cały tekst przygotowany, jest wstępnie redagowany, w styczniu idzie do drugiego redagowania, sprawdzenia, przeczytania jeszcze raz, potem poukładania to z powrotem i dlatego pod koniec stycznia już będzie wszystko gotowe, idzie to do druku, w połowie lutego już druk będzie gotowy i będzie rozsyłany do wszystkich. Także oprócz tego, że właśnie będzie sama książka, to dodatkowo te 5% z zakupu książki jest przekazywany na jeden portfel, jest kupywany Ethereum i 24 książki mają jakby hasło do tego portfela właśnie. Czyli ktoś, kto kupi 24 książki albo razem łącznie się zbiorą 24 osoby, będą miały dostęp do portfela, na którym będzie 5% od sprzedaży wszystkich książek. Wszystko w zależności od tego, ile też Ethereum będzie stało. No i dodatkowe 5%, czyli łącznie 10% od sprzedaży, dodatkowe 5% będzie raz na miesiąc, raz na 2 miesiące zakupywany jakiś ciekawy projekt kryptowalutowy i po wysprzedaniu wszystkich książek, czyli 10 tysięcy, Te tokeny będą wysłane do wszystkich posiadaczy NFT. Czy to będzie w formie tych tokenów, które będą zakupione, czy po prostu w formie USDC, to się jeszcze okaże na końcu, ale tutaj jakby będę wszystkich informował na grupie. No i polecam też dołączenia do grupy na WhatsApp, do grupy Klucz Do. Jeżeli chcielibyście link, to dajcie znać, ja podeślę tu w komentarzu link do grupy. Zapraszam wszystkich, tych co mają książki, tych co nie mają, chcą kupić. Tam będę starał się na bieżąco jakby dostarczać wszystkie informacje. No dobra, wydaje mi się, że powiedziałem już wszystko, co chciałem powiedzieć. Widzę, że w tym momencie pytań nie ma. Ten film będzie na YouTubie, będzie na Facebooku, także zapraszam wszystkich do komentowania, będę odpowiadał na wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo i zachęcam do zakupu książki i do dołączenia do projektu. Pozdrawiam i życzę wszystkim wesołych, radosnych i szczęśliwych świąt i wesołego, szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam. Cześć, cześć.